Cześć, tutaj Leszek z kanału YouTube Kuba Kuba. Dzisiaj mnie widzicie po raz pierwszy na żywo, tak wyglądam. Chciałem Wam z tej okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia, przede wszystkim jutrzejszej Wigilii, złożyć najserdeczniejsze życzenia, żebyście w te święta spędzili je z najbliższymi, żebyście upłynęły one w spokoju, w radości i w zdrowiu przede wszystkim. No i przy okazji już się zbliża nowy rok, nie będę robił nowego filmiku. Złożyć Wam wszystkiego najlepszego z okazji zbliżającego się nowego roku dwudziestego drugiego, żeby był lepszy niż ten, a tak się zazwyczaj mówi, żeby nie był gorszy. Składam te życzenia przede wszystkim moim wszystkim subskrybentom, czyli lubisiom, o których muszę pamiętać, bo o, co z tego, że nowi przyjdą. Starych trzeba szanować i, jak to się mówi, kochać. E, oczywiście ktoś wejdzie na mój kanał e, czasami, czegoś tam szukając, no to też go pozdrawiam i żeby się do naszej społeczności przyłączył. Przede wszystkim chciałbym skierować te słowa do właśnie moich lubisi, ponieważ bez nich to niestety kanał by nie istniał, nie byłoby tych filmików, by było to wszystko w próżni, w zawieszeniu. E, oczywiście istniałby, ale to było bezowocne. E, dopingujecie mnie do lepszej pracy, do efektywniejszej. No nie, ja wiem, że nie są to filmiki wybitne jakieś, nie są to o, treści takie, e, które by Was inspirowały. Ja chcę tylko po prostu zaznaczyć, że tu byłem, tu warto być, no i żebyście odwiedzali te miejsca, a, bo są warte e, naprawdę e, odwiedzenia. No i chciałbym jeszcze przeprosić za to, że tutaj taki big mess jest, bo o, nie wiem, czy ktoś ogląda też o introligatorstwie te filmy, o jakichś pomocach tam majsterkowych wykorzystuję je, ale po prostu postaram się rozszerzyć tą ofertę, postaram się coś nowego zaprezentować, przymierzam się do tego, no i z czasem to na pewno będzie na moim kanale. Dlatego odwiedzajcie go, nie zniechęcajcie się i wszystkiego najlepszego na ten nowy rok, żebyście dużo mieli szczęścia, żeby się wszystkie wasze marzenia spełniły. No i oczywiście jeszcze na święta te, które się teraz zbliżają, życzyć Wam wszystkiego najlepszego. Zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia. Dziękuję.